Życie jest niczym najlepsze danie.
Pięknie wygląda, pachnie i smakuje.
Życie sypie wyjątkowymi przyprawami.
To miłość.
Szczęście. Kochanie. Przyjemność.
Szacunek.
Doświadczenie.
Wolność.
Przyjaźń.
Radość! Euforia.
Życie ma najlepsze składniki.
To dziadkowie.
Rodzice.
Dzieci.
Wnuki.
Przyjaciele. Znajomi.
A nawet twój szef.
I właśnie dlatego
Przypraw swoje życie.
Dosyć cierpliwości.
Wrzuć szczyptę rozumu.
Wymieszaj to z rozsądkiem. I nie pieprz tak, bo może być za ostro.
I zgotuj sobie bezpieczeństwo.
A innym zaserwuj spokój.
Znasz nas z programu MasterChef.
Byliśmy, jesteśmy i będziemy dla Was.
Teraz wy bądźcie dla siebie i dla innych.
Mamy dla Was przepis na danie idealne.
Przepis na Twoje życie i zdrowie. Dlatego
zostań w domu!
Z całego serca prosimy.
Bo życie jest najważniejsze.
I dlatego nie spal tego.